Zadania od 18 do 21 włącznie, zadania z arkusza z maja 2025 z matury właściwej. Zadanie 18. Trójkąt, kąty i wyznaczenie tangensa, czyli trygonometria. Dany jest trójkąt prostokątny ABC, w którym bok BC jest przeciwprostokątną. Przyprostokątna AB ma długość 6, czyli to jest tutaj przyprostokątna AB, czyli to całe ma długość 6, a środkowa CD ma długość 5, czyli tu jest 3 i tu jest 3, bo środkowa łączy wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku, czyli punkt D jest środkiem. Oznaczmy kąt ADC przez alfa, kąt ABC przez beta, tangens kąta alfa, czyli tutaj tego kąta jest równy. Tangens to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta do drugiej przyprostokątnej, czyli tutaj bym musiał mieć ten bok A i wtedy podzielić A przez 3. No to zacznę od wyznaczenia A, bo jeszcze tak wracając, 3 przez 5, czyli przyprostokątna leżąca koło kąta do przeciwprostokątnej, to jest kosinus. Mógłbym wyliczyć kosinusa, potem ze wzoru jedynkowego sinusa i podzielić sinusa przez kosinusa, to będzie tangens. Ale prościej chyba będzie, jak z twierdzenia Pitagorasa wyliczę ten bok A, no i będę miał od razu możliwość wyznaczenia tangensa. 5 do kwadratu, czyli a kwadrat jest równe 25 odjąć 9, czyli a kwadrat jest 16, czyli a jest równe 4. No to wszyscy, znaczy wszyscy, większość chyba zna, że jest to ten trójkąt 3, 4, 5, tak zwany pitagorejski. Czyli tangens alfa to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw, czyli a, czyli 4, przez drugą przyprostokątną 3. Czyli tangens alfa jest równy 4 trzecie, to jest odpowiedź D. No i to samo, ten sam trójkąt, to samo zadanie, tylko teraz mam wyznaczyć sinus kąta beta, czyli to jest ten kąt. Sinus tego kąta to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw, czyli to już z tego poprzedniego zadania wiem, że to a jest równe 4, tu jest 3 i tu jest 3. Przyprostokątna leżąca naprzeciw, czyli 4 do przeciwprostokątnej, czyli To tutaj oznaczę przez B. I też będę mógł skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, czyli 4 do kwadratu przyprostokątna plus 6 do kwadratu druga przyprostokątna, to jest b kwadrat, czyli przeciwprostokątna. 16 dodać 36 jest b kwadrat, czyli b kwadrat to jest 52. Czyli 14 razy 3, nie, 13 razy 4. 13 razy 4, czyli b jest równe 2 pierwiastki z 13. No i sinus kąta alfa to jest, tak jak mówiłem na początku, przyprostokątna leżąca naprzeciw, czyli 4 przez przeciwprostokątną, czyli 2 pierwiastki z 13. 4 i 2 mogę skrócić, czyli to jest 2 przez pierwiastki z 13. Nie uwalniam od niewymierności, ponieważ widać, że jest taka odpowiedź podana. Jest to odpowiedź A. Zadanie 19. Kąty w okręgu. Też takie standardowe zadanie. Punkty A, B, C leżą na okręgu, ośrodku w punkcie O. Miara kąta BCA jest 50 stopni. Mamy zaznaczone. Miara kąta ostrego ABO jest równa. Też kąt ABO jest zaznaczony. Ten kąt przy wierzchołku A ma 100 stopni, ponieważ jest oparty na łuku AB, na tym tutaj czerwonym teraz zaznaczony, i kąt 50 stopni też jest oparty na tym samym łuku. Kąt 50 stopni jest kątem wpisanym, ponieważ wierzchołek ma na okręgu. Kąt 100 stopni jest kątem środkowym, bo ma wierzchołek w środku okręgu. Czyli kąt środkowy jest dwa razy większy, czyli ma 100 stopni. To jest tutaj promień AO i OB też jest promieniem, czyli jest to trójkąt równoramienny. Zatem ten kąt i ten szukany kąt są takie same, mają takie same miary. Kąt przy wierzchołku O ma 100 stopni, to znaczy, że one razem mają 80 stopni i są równe, czyli trzeba podzielić na pół. Ten kąt ma 40 stopni. Odpowiedź C. I zadanie 20. W trójkącie równoramiennym ABC. AC jest 4, BC też jest 4, AB jest 3. Na boku BC między punktami B i C wybrano taki punkt D, że trójkąty ABC i BDA, czyli ten tutaj i ten duży, są podobne. Odcinek BD ma długość. Odcinek BD, czyli ten tutaj, ma długość. Oznaczę tą długość przez X.
Ponieważ te trójkąty są podobne, to skoro trójkąt ABC jest równoramienny, to trójkąt BDA też jest równoramienny. Ten kąt tutaj mają wspólny, to jest kąt alfa, czyli ten kąt i ten kąt też będą miały miarę alfa. Czyli korzystając z tego, że one są podobne, mogę ułożyć proporcje. Czyli podstawa tego mniejszego trójkąta do podstawy dużego trójkąta jest tak jak ramię tego mniejszego trójkąta do ramienia tego większego trójkąta. Mnożąc na krzyż, 4x jest równe 9, czyli x jest równe 9 czwartych. No ale takiej odpowiedzi nie mam. Przynajmniej w tej postaci. To jest 2 i 1 czwarta, czyli 2,25, 2 i 25 setnych. Taką odpowiedź mam. To jest odpowiedź B. Zadanie 21. Prawda, fałsz. Dany jest trójkąt, w którym AB jest 11, BC 12, kąt ABC jest 60 stopni. I mam rysunek. Pierwsze do sprawdzenia, trójkąt ABC jest równoramienny. No to teraz tak, mam dwie możliwości. Jeżeli tu mam 60 stopni, to znaczy, że tutaj też bym miał 60 stopni. No ale to by oznaczało, że ten trójkąt jest równoboczny, bo ten trzeci kąt wtedy też musi mieć 60 stopni, a on nie jest równoboczny, bo tu mam 11 i 12, czyli nie pasuje. No to znaczy, że nie. Czy tutaj mogę mieć 60 stopni? No to na tej samej zasadzie ten trójkąt musiałby być równoboczny. Nie jest. To wynika z tego, że ewentualnie ten kąt i ten kąt są takie same, no ale to nie pasuje, no bo wtedy ten bok i ten bok by musiał być takie samo, skoro te kąty są równe. Czyli ten trójkąt nie może być równoramienny, czyli to jest fałsz. Pole trójkąta, no to tutaj skorzystam ze wzoru 1 druga bok razy bok razy sinus kąta między bokami, czyli 1 druga, 11, 12 i sinus 60 stopni, czyli pierwiastek z 3 przez 2. To 2 i 12 mogę skrócić, to 6 i 2 też mogę skrócić, czyli zostaje 3 razy 11, czyli 33 pierwiastek z 3. No i taka jest odpowiedź, czyli to jest prawda.